MPWiK w Lubinie informuje, że od 1 lipca bieżącego roku wchodzą w życie nowe zasady gospodarowania odpadami komunalnymi. Szczegółowe informacje na stronach internetowych www.odpady.lubin.pl bądź www.mpwik.lubin.pl oraz pod widniejącymi numerami telefonów.
RTBS oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie www.rtbs-lubin.pl lub pod numerem telefonu 76 746 32 55. Sprawdź naszą ofertę.
We met about 18 years ago. We kind of, sort of fell in love. A decade later, we ran into each other.
No, no, no.
Why am I finding myself so attracted to this woman?
Yes. No, but you see, he is. Still there. Still there. Gone.
Coraz więcej dzieci z powiatu polkowickiego zamiast do placówki socjalizacyjnej trafia do rodzin zastępczych. To wynik polityki powiatu, jak i nowelizacji ustawy o wspieraniu rodziny i pieczy zastępczej. Polkowickie rodziny po raz czwarty już bawiły się na pikniku zorganizowanym przez miejscowy PCPR z okazji Dnia Dziecka i Dnia Rodzicielstwa Zastępczego. W powiecie polkowickim funkcjonuje 75 rodzin zastępczych, w tym 3 zawodowe, w których przebywa setka dzieci. W porównaniu do lat poprzednich tendencja jest wzrostowa.
Ja się bardzo cieszę z tego faktu, że nasze działania od kilku lat prowadzone, takie marketingowe, profesjonalne, powodują, że liczba rodzin zastępczych się zwiększa. To myślę, że wyzwanie na XXI wiek, aby dzieci znajdowały się w autentycznych rodzinach. Te dzieci, które potrzebują pomocy, lepiej tam się rozwijają, lepiej się adaptują.
Mimo dużego wsparcia ze strony powiatu polkowickiego w dalszym ciągu nie jest łatwo o nowe rodziny, szczególnie zawodowe.
Bardzo trudno pozyskać kandydatów na rodziny zastępcze. Każdy ma świadomość, że to jest bardzo odpowiedzialna funkcja. Trzeba zmierzyć się z dziećmi, których się nie zna, albo jest się dla nich babcią, dziadkiem, siostrą bądź wujostwem, a też mamy takie rodziny, które są zupełnie niespokrewnione.
Jest to trudna, trudna funkcja, mówią o tym misja. Należy jednak popatrzeć na to, że osoby przez całe 24 godziny zajmują się dziećmi. Oprócz tego, że mają serce dla swoich dzieci, mają również, muszą mieć serce dla dzieci, które są skierowane do nich, do rodziny zastępczej. Jest to trudne pogodzenie. Trzeba w którymś tam momencie swoje dobro poświęcić na rzecz przyjętego dziecka.
Podjęcie decyzji o rodzicielstwie zastępczym nie jest łatwe, zwykle towarzyszą jej wątpliwości i obawy.
Była trudna, wszystkie za i przeciw rozważałam, ale więcej było właśnie tych za, żeby je wziąć, żeby jednak pozostały dziewczynki w rodzinie, bo wzięłam dwie siostry i jedną nastolatkę, która ma 16 lat skończone i tą właśnie tą małą, która ma 10 lat.
Piknik rodzin zastępczych to doskonała chwila na relaks i odpoczynek od codziennych trudów. W ramach czwartej edycji organizatorzy zapewnili uczestnikom masę atrakcji. Dzieci mogły zwiedzać wóz strażacki i ambulans, ale też poskakać na dmuchańcu czy pomalować buzię. Był także pokaz ratownictwa medycznego. Nie zabrakło pana Marka, etatowego klauna polkowickich rodzin, który rozdawał dzieciom balony.
Dziewczynki, kwiatki, miecze, to w zależności co to chcą. Ja nie jestem zawodowcem, jestem amatorem. Na tyle, co podpatrzyłem na internecie i co potrafię ukręcić, to próbuję.
Podczas części oficjalnej starosta polkowicki tradycyjnie podziękował rodzicom zastępczym za kolejny rok współpracy, a maluchom złożył życzenia z okazji Dnia Dziecka.